Brunch jest to połączenie śniadań i lunchu. Odbywa się od godzin porannych do popołudniowych. U nas dzisiaj pierwszy brunch zaczęliśmy dopiero od godziny 12, więc nieco trochę później. Jednak w przyszłości myślimy, żeby robić to wcześniej. Na brunchu dzisiaj można zjeść pieczywo, domowe wędliny, mamy trochę francuskich serów, francuskie kisze wytrawne z brokułami, z bakłażanem, z fetą. Mamy też robione przez nas lemoniady, ciastka naszego wypieku. Będą też ciepłe rzeczy, kiełbaski na ciepło, jajka. Jest też tapenada, czyli pasta z oliwek. Koszt brunchu jest to 15 zł. Za tą cenę jemy w dowoli. Napoje są w cenie. Jeżeli chodzi o kawę lub herbatę, trzeba sobie dopłacić. W cenie brunchu, w cenie tych 15 zł mamy jedzenie, które znajduje się na stole, a także zimne napoje, które się na nim znajdują. Czyli wszystko tak jakby co jest poza stołem, jest dodatkowo płatne. Próbowaliśmy brunch tylko na Facebooku, tam zgłosiło się 40 osób, jednak widzę, że jest już dużo osób, które nie wyrażały chęci udziału.